Miki, dawno takich fajnych dźwięków z szatni nie było tutaj w Bielsku. Czekaliśmy od kwietnia na zwycięstwo od spotkania z Lechem Poznań. Widać was było dzisiaj tą radość. Opowiedz coś o tym dzisiejszym meczu, jak to twoim okiem dzisiaj wyglądało.
Powiem tak, na początek się zgodzę. Wiadomo, że były sparingowe zwycięstwa, ale to nie było głównym celem, tylko wtedy były głównie założenia, taktyka, żeby je spełniać, żeby przyswoić wszystkie elementy taktyczne i techniczne. No cieszy bardzo to zwycięstwo. <clears throat> Jak każde, długo też czekaliśmy na niego, więc dlatego tak dobrze smakuje, można powiedzieć, ale skupiamy się już na każdym kolejnym treningu, kolejnym meczu, tak jak mówiliśmy wcześniej. No, potrzebujemy nadal tego czasu, żeby to wyglądało z dnia na dzień coraz lepiej, bo tak to jest. Na każdym treningu jeszcze lepiej się poznajemy i jak widać fragmentami, wieloma fragmentami naprawdę widać to już na boisku.
Maraton tych tutaj naszych bielskich spotkań, jesteśmy powiedzmy w połowie, jest przed nami jeszcze spotkanie z Puszczą Niepołomice. To są właśnie te mecze przede wszystkim, w których Podbeskidzie powinno łapać te punkty, bo gdzie, jak nie u siebie, prawda?
Oczywiście, że tak w Bielsku, tutaj w domu gra nam się najlepiej i może powiem tak, każda drużyna, która gra u siebie, ma tą większą, że tak powiem, pewność siebie, radość gry dla kibiców, bo też gramy dla kibiców, dla naszych rodzin, więc to bardzo cieszy, że udało się wygrać ten mecz tutaj teraz.
Ty udało ci się dzisiaj uzyskać jedną asystę, mogłeś dołożyć dwie albo choćby jedną. Dużo też takich zapędów ofensywnych dzisiaj, czy to z twojej strony, czy też ze strony Maćka. Taki był plan właśnie na to spotkanie, żeby się bardzo, bardzo często podłączać do akcji ofensywnych?
Tak, wiedzieliśmy, że jeden napastnik zostaje wysoko i na spokojnie poradzimy sobie z nim we dwójkę, więc albo ja, albo Maciek, że tak powiem, moglibyśmy być tym wolnym elektronem w niektórych sytuacjach. Wiadomo, trzeba było zabezpieczyć też z tyłu, bo najważniejsze też dla nas obrońców jest to, żeby zagrać na zero z tyłu. Ale no, powiem tak, no udało się wykorzystać jedną sytuację, jedno podanie, cieszę się z tego bardzo. Stwarzamy sobie dużo okazji bramkowych, więc to też cieszy. Teraz tylko je jeszcze wykorzystywać, z czasem wszystko przyjdzie. <clears throat> No i najważniejsze dzisiaj są 3 punkty, tak?
Dokładnie tak jak wspomniałeś, kibicom pewnie do końca ta gra Podbeskidzia się jeszcze w tych ostatnich meczach nie podoba, bo wiadomo, nie każdemu się da dogodzić, ale trzeba powiedzieć, że progres w porównaniu do tego pierwszego spotkania z Polkowicami na pewno już jest, a co będzie w przyszłości?
No tak, zauważyć idzie gołym okiem ten progres. <laughs> Nie, no Miki. <laughs> Dwóch Miki się spotkało ogólnie, że tak przerwę, dokładnie. I widać ten progres, który robimy z meczu na mecz, tak jak też mówiłem wcześniej, że z treningu na trening. I da się to zauważyć gołym okiem. Mamy określone cele, próbujemy je realizować jak najlepiej. Dzisiaj znowu nam wychodziło w większości fragmentów. Widać, to cieszy to, że najbardziej, że kibice też są zadowoleni i czuć od nich to wsparcie. Więc idziemy przed siebie, cały czas skupiamy się na tym, co najważniejsze, czyli każdy trening, każdy następny mecz i to nas zaprowadzi na szczyt.